No właśnie dlatego, żebyście wy też realizowali swoje marzenia, żebyście podróżowali, ale przede wszystkim, żebyście realizowali cele e, takich podróży, które są zawarte w projektach Erasmus plus, w takich ogólnych, nie mówię tu o szczegółowych, typu tak jak obecnego biologiczno-klimatyczno-geograficznych czy poprzednio teatralnych. Bardziej myślę tutaj o poznaniu cudzej, obcej, czasami bliskiej, czasami dalszej kultury, poznaniu nowych przyjaciół, nowych znajomości, poznaniu obcej kuchni, która też jest dla nas pewnie interesująca, bo po prostu inna. Poznanie wszystkiego, co, co inne, co nowe, co może wzbogacić i myślę, że to głównie na tym mi zależy pod tym kątem. Zawsze możemy zobaczyć i odkryć coś nowego w sobie. To wszystko bardzo wzbogaca człowieka i myślę, że to, to jest głównym celem pisania, pisania tego typu projektów.
Tak naprawdę, słuchajcie, hasło przewodnie jest bardzo, bardzo zbliżone do tytułu naszego projekta, projektu, czyli woda, powietrze, gleba, jaka jest Twoja supermoc i właściwie mogłabym dodać przeciwdziałaniu zanieczyszczeniom. Tak naprawdę w każdym z państw, z którymi współpracujemy i też u nas będziemy zajmowali się wodą, która była w Portugalii, powietrzem w Polsce i glebą, <clears throat> i glebą, słuchajcie, w Chorwacji. Jeżeli chodzi o tą wodę, słuchajcie, woda, czyli ta supermoc, superpower Chorwacji, mieliśmy bardzo fajne doświadczenia. Poznaliśmy największe zanieczyszczenia czy największe problemy związane z wodą, poznaliśmy technologie, dzięki którym i takie bardzo nowoczesne, czyli nanomateriały, dzięki którym możemy wspierać oczyszczanie właśnie tej wody, możemy wspierać właśnie ochronę taką ekologiczną pod względem wody. Mówiliśmy trochę o cyjanobakteriach, także myślę, że cały projekt był bardzo ciekawy. W ogóle, słuchajcie, jeżeli chodzi o Erasmusa, no to przecież nie tylko jest ta warstwa edukacyjna, chociaż jest ona bardzo, bardzo istotna, jest też ta warstwa kulturowa, językowa. Nawiązaliśmy fantastyczne znajomości, nawiązaliśmy świetne współpracę z Uniwersytetem w Aveiro. Nasi uczniowie poznali wspaniałych kolegów i koleżanki, chyba mogę powiedzieć, że już przyjaciół właśnie z Portugalii. No i cóż, mamy nadzieję, słuchajcie, że ta współpraca dalej będzie przebiegała w taki fajny sposób. W czerwcu nasi goście z Portugalii, z Chorwacji przyjeżdżają do nas, więc teraz w naszej szkole będzie się działo coś więcej.
No zdecydowanie ważnym aspektem jest język angielski, ponieważ przez cały czas trwania projektu posługiwaliśmy się właśnie tym językiem. No i spędzaliśmy czas z, nas- czas z naszymi hostami, czyli osobami goszczącymi nas w swoich domach. I dzięki temu poznaliśmy ich kulturę, to jak spędzają całe swoje dnie, jak jedzą wspólnie kolacje, co bardzo pogłębiło naszą wiedzę na temat innej kultury i innego kraju.
Dla mnie najważniejszym aspektem są również podróże i zwiedziliśmy wiele miejsc, wyspę Barre, e, fabrykę wody Luso, Busaco, Aveiro, Porto oraz moja hostka zabrała mnie do Coimbry, gdzie znajduje się jeden z najstarszych uniwersytetów w Europie.
Dzięki udziałowi w projekcie poznaliśmy wiele wspaniałych osób, z którymi nadal utrzymujemy kontakt.
Projekt miał również swoje naukowe oblicze. Wysłuchaliśmy wykładów na temat nanotechnologii oraz cyjanobakterii oraz odwiedziliśmy Wydział I T, gdzie zajęliśmy się programowaniem robotów.